Przed materiałem pamiętajcie o naszym Discordzie oraz o drugim kanale PeeKee Hightail. A teraz pytanie dla was. Czy waszym zdaniem FaZe Clan zakończy Legend Stage z bilansem 3 zwycięstw i 0 porażek? Pamiętajcie tylko o subskrypcji oraz o łapce w górę, jeżeli ten film wam się spodoba. Dzięki za wsparcie. Pewnie dla wielu z was nie jest zaskoczeniem fakt, że Paweł Byali Bieliński przez pewien czas będzie reprezentował barwy polskiej organizacji stworzonej przez Izaka, czyli oczywiście Izako Boars. Na pewno ujrzymy go już 31 sierpnia w polskich kwalifikacjach do zawodów V4, gdzie wraz z Patitkiem, Nexem, Luzem oraz Exusem powalczy w ćwierćfinale na polską formację Pololo Squad.
Wypowiedzieć się na temat białego. No teraz biały zagra kwalifikację do V4 z Izako Boars. Prawdopodobnie. Prawdopodobnie. No bo nie mamy piątego. W Izako Boars i ktoś jest potrzebny i zobaczymy.
Niepokojący okazał się jednak wpis Pawła, gdzie wyraźnie podkreślił, że na tę chwilę nigdzie nie dołącza, a jedynie sprawdza, czy aby na pewno chce mu się grać jeszcze drużynowo w CSGO. Wychodzi zatem na to, że Izako Boars to może być ostatnia formacja Pawła w jego karierze. W końcu patrząc lekko wstecz, ciężko nie odnieść wrażenia, że Biali tuła się po zespołach i w każdej coś mu nie pasuje. Być może tutaj będzie podobnie. Jeżeli tak się stanie, to istnieje prawdopodobieństwo, że Biali zakończy albo przynajmniej zawiesi karierę profesjonalnego gracza. Bardziej skłaniałbym się jednak ku tej drugiej opcji. Wtedy zapewne skupiłby się bardziej na streamowaniu, co też wyszłoby mu pewnie na dobre. A wy co o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach.
Trener FaZe Clanu Janko zdradził co nieco a propos treningów jego podopiecznych w ostatnim czasie. Cała formacja z Neo na czele przygotowywała się na dwutygodniowym bootcampie w Berlinie. Podobno zespół poświęcił masę czasu na doszlifowywaniu rzeczy, które podczas ich ostatnich turniejów niestety nie wychodziły za dobrze. Janko jest bardzo podekscytowany Majorem i już nie może się doczekać, aż zobaczy FaZe w walce. Czyżby aż tak dobrze się przygotowali? Czas pokaże. Ich pierwszy mecz rozpocznie się koło godziny 18:15 na drużynę mousesports. Karrigan będzie mógł zatem odegrać się na swoich dawnych kolegach z zespołu. Oby jednak to się nie wydarzyło. A wy za kogo trzymacie kciuki? Piszcie w komentarzach. Łotewski młodziutki zawodnik Broky dominuje wręcz FPL-a. Na tę chwilę posiada 73% wygranych na 108 spotkań, co jest najlepszym na ten moment wynikiem w FPL-u. Do tej pory najlepsi byli ZywOo oraz Frozen z dorobkiem 71%. Wiele wskazuje na to, że za niedługo ten rekord zostanie pobity. Broky to w ogóle zawodnik z wielkim potencjałem, który być może w przyszłym roku stanie się gwiazdą światowego formatu. W końcu to, co on czasami wyczynia, aż przypomina akcję chociażby Simpla. Legendarny szwedzki gracz Friberg odchodzi z formacji Heroic, który wniósł w ich grę tyle dobrego, że ciężko było im się z nim rozstawać. I już teraz pojawiają się plotki, że Adam niedługo dołączy do Fnatic, w którym jak wiemy dochodzi w tej chwili do rewolucji. Ze składem pożegnali się w końcu Xizt oraz Twist.
A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie o naszym Discordzie, o PeeKee Hytale oraz o pytaniu dla was. No i nie zapomnijcie o pozostawieniu po sobie łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli ten film wam się spodobał. Dziękujemy za wsparcie.